Wracamy do naszej kawiarenki. Także. Hi.
Thank you.
What is Chopin?
I think, but not sure. You wanna check?
Etiopia, okay. Kenia, nie?
Yemen, we order.
Jemen, nie.
Yes, oh, this aroma. Oh my god. Mm. And their complexity is amazing.
Okay. Spróbujmy Kenii.
Yemen. <laughs>
Jemen, spróbujmy Jemen.
Yeah, peach, elderflower or rose.
Okay. Really, for me was berry,
What kind of berry?
blueberry, a little like raspberry.
Mm. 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 This sourness. Yeah, maybe a little raspberry. It's really also depends which part of tongue you're using.
Nie,
Flavor is totally different.
that's true. Kończymy nasze przyjemności. We can go in. Czas na siestę po dwóch kawkach. Czas się zdrzemnąć. 5 minut. <laughs> Tak jak coś, jakaś Etiopia, Kenia, Brazylia, Jemen, Turcja, Japonia, Australia. No jest tych krajów trochę. Może trzeba chyba w totka zagrać. Nie wiem, jak to zrobimy, ale wszystko jakoś. Teraz nie ma co o tym myśleć. Teraz ostatnie 3 dni w Wietnamie, wyjeżdżamy stąd. I'm full.
Me too.
O, zobaczcie, tu jakieś sprzedają. O, zobaczcie, ile ludzi tu jest. I sobie zajadają. Jakaś chyba pani kucharka chyba wie, jak robić makaronik z kurczaczkiem.
Yeah, 20, 25.
Nie. Umiejętności pewnie ma jakieś. Nie to, co niektórzy myślą, że mają, a kuchni posprzątać nie potrafią. Teraz czas do kina. Dosłownie 10 minut temu szurnęło deszczem. Już taka pierwsza fala już praktycznie przeszła. Już taki troszkę mniejszy ten deszczyk. Ale to nie zmienia faktu, że wciąż pada. Musimy się przeprawić. Mamy zaledwie 10 minut spacerku. Kino jest tak blisko.
Raining walk?
It's okay.
It's okay, no.
Yeah.
Udało nam się przetrwać. Mamy nasz popcorn, karmel i serek. Gdzie jest nasza sala? Cinema entrance, nie? It's there, no.
Oh, it's not the second.
Dobra, mamy bilety. Okay, G5 and G4.
As long as AI is a threat, this is a fight for our very existence.
O. No i spoko. No dobra, jesteśmy świeżo po filmie. How you feel after movie?
Oh, I don't know. At the beginning was not really so good. It was so boring, and I was almost disappointed.
Yeah.
Oh, the action was good. The end. And some feels like the next,
Second part of movie.
yeah, last half will be only action.
Yeah.
The beginning is too long. Oh.
Yeah, but the scene with the train, they make good, no?
Oh.
<laughs> It makes the job, no?
Yeah, almost like San Andreas.
<laughs>
<laughs>
No, scena z pociągiem, jaką tam zrobili w tym filmie, <laughs> naprawdę uważam, że robi wrażenie. Widać, że dobrze to zrobili, no. Naprawdę, uważam, że bardzo spoko film, dobra akcja, się działo. Na początku się tak to trochę rozciągało, ale to jest film podzielony na dwie części, to
Yeah, of course.
for the people who like Mission Impossible, I think so it's good, no.
Oh,
You confirm? Yeah. Dobra, dojechaliśmy na nasze miejsce, gdzie wysiedliśmy ulicę wcześniej, żeby się przejść i chwilę zobaczyć.
what's this one?
Ponoć mają bardzo fajny widok. Było warto ponoć.
Oh my gosh, she really looked.
No, podoba mi się ta okolica tutaj. Do mieszkania. Taka fajna. Idziemy tam. Wchodzimy tam na górę, zobaczymy. 12 minut jazdy samochodem. Jakby te metro już uruchomili, to by było na wypasie. Dobra. Musimy tu jakoś wjechać.
You want to go to the rooftop?
Yeah. Troszkę tak delikatnie jakby pada, także może nie ma tyle ludzi. Dobra. Tylko. Nie.
Hi. Two people. Yeah, here it is. No, a przyjechaliśmy tutaj, żeby zobaczyć, taki mają widoczek na tutaj miasto, na Saigon. Nie jesteśmy jakoś super wysoko czy coś.
Thank you.
Thank you.
I was thinking they make some color because some, pink and
Yeah. Czekaliśmy tu około, nie wiem, z 20 minut już. Tutaj siedzimy, czekamy, aż zrobią nam te koktajle. No i przynieśli jeden na razie i czekamy na drugi. Starają się jak mogą.
takes so much time. And it's not that so tasty. Thank you.
Thank you.
You can do better.
<laughs>
Nothing can beat the Bangkok. Bangkok is really like occupied.
They don't have so much restriction, so you don't know exactly what is inside the product.
Yeah, seriously. If you want to buy some package from the supermarket, nothing you can know about. Everything is made from the heart.
Yeah.
I want to know what they put inside, but it's nothing they write.
Yeah. In this freedom you can feel like somebody can put whatever he wants.
That is very scary.
Yeah.
There is no protection for the customer. Now, who gonna care you make some fried chips next to some shit of the... No problem. You get sick from this, from the supermarket, who gonna care?
No.
Nobody. You gonna care about yourself.
Yeah. It's your responsibility as a customer.
Ah, yeah, so suddenly I start to realize this since I left the Phnom Penh, and since you open your shop means you become a pro and you're selling some product and you get the money because you're selling the food.
Yeah. Yeah.
So you have to more or less give this which is worth it, like how people pay. You cannot just make whatever and put the charge, okay, $10 and buy this, buy this.
Exactly. Yeah.
You cannot doing this. You have to having some responsibility what you sell.
Exactly.
When people like this food, they all the time think, oh my god, so nice, so nice. Actually they figure out long time later they put some.
And to make you addicted, you know, or something, and what?
What's actually happening this in 70s, 80s?
Yeah. This is what was happening with this freedom, yeah?
Yeah, that's why this all restriction coming.
Show up, yeah, too little control.
Yes, after this.
People don't let them, you know, put whatever they want. We don't know if we ever come back here or not. Posiedzieliśmy. No to czas wracać. Już czekał na nas. Hi, hello.
Long. Telephone calling, what can I say? It's all an illusion, and I'm better off this way. I'm running from yes.